To jest Bareja. Ja nie widzę tutaj, żeby ktokolwiek się tym zajmował.
To stoi już parę lat. Nic się z tym nie dzieje.
Co spółdzielnia mówi państwu?
No nic, płacimy za rusztowanie co miesiąc.
I co?
I nic.
Ile już zapłaciliście za wynajem tego rusztowania?
Ponad pięćset tysięcy złotych.
Tutaj to pęka wszystko. No, tu okna widzi pani, jakie są od gołębi.
Kilka razy miałam gościa na rusztowaniu. Zapytałam się, co on robi. On mówi, że pomylił drzwi z oknem. To był złodziej i to nie pierwszy raz.
Mieszkańcy, co oni mają robić?
Niestety wszyscy, i oni, i my musimy czekać.
Ale wie pan, ile oni już czekają?
Ale ja wiem, ile oni czekają.
No kiedy się to skończy? To jest jakaś niekończąca się historia, ta termomodernizacja na tym osiedlu.
Niestety tak.
Blok z ponad dwudziestometrowym rusztowaniem w centrum Katowic od lat jest tematem żartów i anegdot o niekończącym się remoncie. Jego mieszkańcom nie jest jednak do śmiechu, bo termomodernizacja bloku trwa z przerwami już trzynaście lat. Bezsilni mieszkańcy zaprosili naszą reporterkę, by zobaczyła, jak wygląda ich życie w cieniu potężnego rusztowania.
Dzień dobry, jesteśmy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Taki pochmurny całkiem dzień, jak jest teraz już taka pora roku jesienna, zimowa, no to już naprawdę tu jest gehenna, ciemność nieziemska. Jak ja wracam z pracy, no to zaczynam od zapalenia światła, rano zaczynam od zapalenia światła i tak niestety wygląda mój dzień. To wynika wszystko z tego, co tutaj mam za oknem.
Jest słoneczny dzień, jak tu stoimy, pani ma półmrok w mieszkaniu.
Tak, tu jest cały dzień taki półmrok.
Pani Izabela jest pielęgniarką. W szpitalu pracuje na zmiany. Od ponad trzech lat mieszka w półmroku. Nagrywa filmiki, bo nawet jej znajomym trudno było uwierzyć, że to może być aż tak uciążliwe.
Jest godzina jedenasta. Pokażę drugą część klatki, gdzie nie ma sztucznego światła i nie ma rusztowań, jak wygląda, jak jest jaśniutko. Przejdźmy teraz i zobaczmy, jak wygląda moje mieszkanie. W moim mieszkaniu totalna ciemność.
Jak się żyje w takich ciemnościach?
Ciężko. Depresyjnie. Czasami się nie chce do tego domu wracać.
Wyobraża sobie pani, że jest pani już na emeryturze, nie pracuje pani i dużo czasu pani spędza w tym mieszkaniu?
Nie, nie ma takiej opcji. Ja generalnie nawet jak mam dzień wolny, to, to gdzieś tam uciekam, czy jadę, czy jadę do znajomych, czy idę na spacer chociażby do parku, no uciekam z tego mieszkania. To jest narożna szafa. W normalnych warunkach ludzie otwierają szafę w ciągu dnia i wszystko pięknie widzą. Ja, żeby cokolwiek zobaczyć, zapalam światło.
W trzydziestodziewięciometrowym mieszkaniu pani Izabeli takie warunki panują przez niemal cały rok. Najgorzej jest jednak, kiedy nie ma słońca. Wpływa to nie tylko na jej samopoczucie, ale ma też poważne konsekwencje finansowe.
Moje rachunki za energię elektryczną drastycznie wzrastają. Na chwilę obecną płacę w granicach, nawet spróbuję Państwu powiedzieć dokładnie. Najbliższy rachunek mam dwieście osiemdziesiąt złotych i tak będę płaciła co miesiąc do końca roku. Gdzie za energię elektryczną, tak.
Za energię elektryczną? Tyle co miesiąc pani płaci?
Rusztowanie jest też bardzo uciążliwe. Na konstrukcji gnieżdżą się ptaki, których odchody są niemal wszędzie. Były próby włamań, bo złodzieje wchodzą po rusztowaniu jak po drabinie. Do niektórych mieszkań dostaje się woda.
Jest dziura, że palec wchodzi.
Tam przez tą dziurę się państwu woda wlewa?
Tak. Zalania wodami opadowymi były minimum trzy, cztery, pięć razy w roku.
To jest ten pokój?
To jest ten pokój. To, co się tutaj pojawiało. Tak, tak.
Czyli to jest, to jest grzyb wszystko, tak?
To jest wszystko grzyb. Woda ściekała za meblami, myśmy tego nie widzieli.
Mhm.
Puchły nam y, panele. Grzyb już przeszedł na meble, całe meble zostały usunięte. Tych zalań było co najmniej trzy, cztery, pięć w roku. Ostatni remont kosztował nas za same meble około dziesięć tysięcy plus podłoga, malowanie, farby i tak dalej. Następne dziesięć, ponad dwadzieścia tysięcy są koszty odnowienia tego pomieszczenia.